Siemaneczko wszystkim, z tej strony Zabuzerski. Dzisiaj tak troszeczkę inaczej, bo widzicie mnie no z takiej perspektywy, z jakiej zazwyczaj mnie nie widać, bo zazwyczaj mam tam kamerę z boku, a dzisiaj tak troszeczkę od przodu. Ale no przejdźmy do konkretów. Jest do wygrania Tekken siedem. E, jak widzicie tutaj na plakacie, razem z współpracy z Jeffrejem, e, zostałem poproszony o to, żeby po prostu nagłośnić tak jakby samą sytuację tego e, turnieju. Tak więc no oczywiście się zgodziłem. I co? No i tak jak widzicie tutaj na plakaciku, tutaj to jest cały ten plakat, to, to dookoła mnie. To jest cały plakat, tak więc no, co trzeba zrobić? Trzeba przede wszystkim być na live'ie, który odbędzie się trzeciego sierpnia o godzinie dwudziestej. E, zasubskrybować kanał Jeffreja i odpowiedzieć na pytanie, które będzie tak naprawdę... E, ja sam jeszcze nie wiem, jakie będzie to pytanie, ale w każdym razie na streamie każdy się dowie, e, jakie to będzie to pytanie. E, więcej szczegółów jeszcze dowiecie się już, wydaje mi się, na samym streamie. I co więcej, co więcej. E, a, no i do wygrania jeszcze będzie nagroda pocieszenia. E, będzie do wygrania również Deus Ex. Tak więc e, jest trochę nagród, Human Revolution. E, no i co? Oczywiście to będzie Tekken na peceta, więc e, mówię, w trakcie streama pewnie tam zagram sobie jakieś turnieje, będzie, będę podwójna kamerka. Tak więc jeżeli jeszcze nie macie Tekkena i chcecie go jakoś tam, wiecie, zdobyć, no to właśnie nadarzyła się okazja, żeby jakoś to spróbować osiągnąć. Czy będzie trudno? Wydaje mi się, że, że sobie z tym poradzicie. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia na streamie trzeciego sierpnia. Trzymajcie się, siemaneczko.